Sądzę, że te szachy na terenie gminy Trzebownisko będą tylko wzrastać i będziecie startować w kolejnych zawodach, nie tylko na arenie tutaj gminnej, ale wojewódzkiej, krajowej, a może i dalej. Szachy, królewska gra. Bardzo cieszymy się, że ta dyscyplina sportu także zagościła w gminie Trzebownisko. Stało się to w lipcu tego roku. Dziś mamy pierwszy turniej szachowy, w którym uczestniczy ponad 60 osób. Bardzo cieszy, że wśród uczestników jest tyle młodych osób, ponieważ szachy ćwiczą cierpliwość, przewidywalnie ruchów, a przede wszystkim intelekt. Nie bez powodu te szachy tutaj na Wólce zagościły, ponieważ wcześniej mieszkańcy w te szachy na terenie tutaj Wólki Podleśnej grywali. Grywali na ławeczkach, grywali w domach.
Gram od 3 lat w szachy. Na początku tata mnie uczył, później jak poszłam do szkoły, pani mnie uczyła, a teraz chodzę na kolejne szachy, co uczy mnie pani Sylwia.
60 lat, od siódmej klasy szkoły podstawowej. A jeszcze nikt nie umiał grać we wsi tutaj. Dopiero się taki starszy gość trafił, no i nauczył mnie grać.
Ogólnie w turnieju jest 13 kategorii, 13 pucharów można zdobyć i najgłówniejsze kategorie to jest do lat 8, do lat 14 i do lat 16. Również takie wyróżniające się to najmłodszy uczestnik, jak i najlepszych uczestników w całej gminie.
Młodzież jest zainteresowana, to mnie cieszy, a wyniki no to też idą w górę.
Przede wszystkim można było zdobyć dużo doświadczenia, bo mamy zawodników w większości, którzy pierwszy raz przyjechali na turniej. W grupie A dla osób, które są starsze, jest możliwość zdobycia kategorii czwartej i piątej. Kilkunastu zawodników już tą kategorię zdobyło, co na pewno jest motywacją do dalszej pracy i do dalszych ćwiczeń.
Czemu lubię szachy? To jest bardzo fajna gra, trzeba myśleć, co się w ogóle dzieje, patrzeć na ruchy przeciwnika i jest bardzo ciekawa.
To jest rozgrywka, pasja, to jest też przyjemność, to są przygody. Jadę do różnych terenów Podkarpacia. Na przykład byłem na Niepodległościowym w Przeworsku, Wojewódzkim w Górnie. No i teraz jestem tutaj w Wólce.
Było ciężko, byli mocni zawodnicy, ale jakoś dałam radę. Trzeba było dużo myśleć.
Niektóre części partii były trudne, ale nie było jakoś bardzo trudny poziom.